Horsy, a ze mną jest Tomek.
Dzień dobry. O, sorry.
Dzień dobry.
Przepraszam, że się jąkam, ale jem jabłuszko. Będziemy grali w Minecrafta.
Chyba coś go zacięło.
I ocencie, czy fajnego mam skina. Zaczynam.
Spytajcie się, że on ma fajnego skina z neta.
<laughs> O, a skąd? Dobra. E, dzisiaj naszym challenge'em będzie się nie wkurzanie w tej grze. To jest nasz challenge od dzisiaj.
Tak, to jest nasz challenge, nie wkurzanie się.
Jak coś, my nie jesteśmy fanatyk-, fany-, fanatykami tego serwera. Mimo że ma rozwalonego ym, damage, to jeszcze tu jest tyle cheaterów.
No.
Jak będziemy mówili, będziemy się darli cheaterzy i tacy, no to, e, to nie przejmujcie się.
Tak, nie przejmujcie się i...
O Jezu, przepraszam was, że nic nie widzieliście. Jezu, przewincie sobie trochę. Przewincie sobie do, do, do minuty. Jezu, przepraszam. Jezu, bo ja miałem włączony F jedenaście. Przepraszam, bo ja zawsze włączam. Wybaczcie. Dawaj, idziemy do nich. Jezu, ale ja przepraszam.
Dobra. No i to jest mój teksturpak tutaj, co Tomek ma i ja.
O, właśnie. E, właśnie.
Link, link w opisie.
E, e, właśnie, też Dominik pokazał swoją kamerkę. Tam, ty, pod tamtym filmikiem też jest. Nie zapomnij.
I nie mówię, że ten teksturpak jest całkiem mój, bo trochę zrąbnąłem z neta, na przykład te miecze i łopaty i takie narzędzia, ale tak, a tak to wszystko to jest e, moje.
O kurde! Jezu, zdedłem! <laughs> Wystraszyłem się.
O nie, ale mnie wrzucił.
No niestety.
Ała! Je, pół H P miałem.
I zginąłeś.
Tak, zginąłem. Nie.
O, jest moja ulubiona mapa.
O, w ogóle zamiast tego jedzonka tam, mi się teraz w ogóle... W ogóle jak teraz popatrzę na ten tekstur pack, to ja w ogóle dałem zamiast tamtego jedzonka, to sobie dałem arbuzy. Jak myślisz, dobry pomysł był?
Wiem, nie zauważyłem. No. Nie.
Dobry pomysł taki zrobiłem, czy nie?
No, fajne nawet. Ale... No, dawaj idziemy na tam, dawaj, dawaj idziemy do nich.
No jakby co, to nie są cheaty, że ja dostałem hełm i miecz, to jest po prostu taką rangę se kupiłem i mam taki ity.
Spadł. Chyba. Nie, jednak żyje. A skąd spamił do nas typ z łuku? A stamtąd!
No, spamisz typ jest...
Tam jest, tamty, tam chodź szybko!
Ała. Dostałem dużo. Mamy!
Stary, pomóż! Mam, mam, mam jedno serduszko.
Nie! Przegrałem!
Kurde, nie no, miałem jedno serduszko. Nie miałem szans.
No nie miałeś.
O Jezu, przepraszam. O, znowu moja ulubiona mapa.
Widzowie robić
W ogóle zauważyliście, że Dominik ma skina Tobiasza?
maski na Tobiasza, bo to jest moje stare konto.
Bo to jest najlepszy gość.
Mm.
Nie, czekaj. Bo to jest spoko gość.
Nie wiem, czemu zmieniłem e, spodnie ochrona trzy na ochrona trzy złote.
O kurde, to naprawdę dobra wymiana.
No. Idą! No co jest?
Co to było?
Ups, chyba coś przegraliśmy.
Nie, nic nie przegraliśmy.
A no nic.
<laughs> To była runda rozgrzewkowa.
<laughs>
<laughs> Oh my god. Co? Bum.
Łuk mam.
Łuk mam, o, o, ostrość jeden.
Zakosił całą zbroję, tak.
<laughs> Masz. Daj łuk. Ma, ile masz, jak masz łuk normalny?
Tak, normalny.
Strzelaj!
Jak, dobra, masz.
Strzelaj! No strzelaj!
Nie mam strzał. Ja nie mieć strzał.
Ale czemu ty ma autoklikera, to już widać.
Ła, autoklikerzy.
No to już widzia, to już...
No nie, nawalają mnie autoklikerzy jedni.
To już było, wi- to już było widać, że oni autoklikera mają.
No.
Piszcie, z czego byście chcieli następny odcinek.
Autoklikera mają.
Autokliker. Ja sobie w ogóle, bo ja mam w pasku takie ustawienia do myszki, dlatego tam jest taka myszka. E, i ogólnie...
No, on ma ustawienia do myszki.
<laughs> Co?
Czekaj, co mówi?
Ustawienia do myszki. Tak, masz, masz ustawienia do myszki. D P I.
<laughs> No tak.
D P I?
Tak.
Okej.
Co ja w ogóle robię? E, to daje mi trzy, to dwa, tak, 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 tak i tak. Jak?
Dobra. Budują się.
Ha!
Dobra.
Udało się! Udało się! Zrzuciłem go!
Ale pro! Ale pro jesteś.
Ja taki już tak wycelowałem i rzuciłem idealnie, mi się udało. Ale kozak.
Uff.
Kozi, kozi, kozi. Dawaj, idziemy.
Let's go z nim.
Czekaj, bo to ma jak...
Butterfly click, widzowie?
Dawaj, robimy butterfly. I can flip butterfly po prostu. Naprawdę on zginął? Ale takim cieniasem to nawet ja nie jestem. No bez jaj. Dobra, czekaj, czekaj.
No, śnieżki.
Czekaj, czekaj, stary. Jak ten typ, typowi się skończą śnieżki, to próbuję robić tego, Watera.
Dobra, ja na S pewnie zrobię tego watera, bo ja umiem. Ja nie, ja, ja...
Uważaj, ten typ, jak coś ma śnieżki. On chce, żebyśmy właśnie.
Okej, widzę.
Ale to jest mega beznadziejne.
Water skill? O nie, idzie. Idzie. Ła! Uff. Ła.
Ma, ma jeszcze śnieżki. Ile ty masz tych śnieżek, powiesz mi?
Z pięćdziesiąt.
<laughs> Chyba.
Pewnie ma. Uważaj! Water skill?
Czekaj.
Let's go. Dobra, Essa! Pomocy!
No nie mam tego.
Pomocy! Nawala mnie. Przegramy. Ale wpierdziela przed nim, ja tutaj widzę.
O nie, no i kurde, ja, ja miałem tak przekichany z tymi typami. Znaczy, jak masz typów z diamentowymi zbrojami. O, dzień dobry.
No.
Dzień dobry.
Do, mój kuzyn będzie na odcinku.
No.
Dzień dobry.
Twój kuzyn będzie na twoim odcinku i moim.
Tak, super.
A mój tata złożył kostkę Rubika.
Ja też. No, e, to jest mój e, kuzyn e, Kamilek. E, jest e, bardzo fajny i polecam go na przyszłość.
Tylko jak jestem, jak jestem głodny, no to lepiej się odsuwać, siedzieć w domu i czekać na drogę, żeby się potrąciło auto, bo sam, bo sam, bo jak tego nie zrobicie, to ja sam zrobię.
Siema, Kamil. Co? Ja pier...
E, tekst, e, jeszcze wiecie, co jest e, najlepsze? E, nie radzę dotykać jego po poduszki jego mamy. Zacznie was lać.
<laughs>
Ale naprawdę, on zacznie was bić.
A ja umiem już grać w Friday Night Funkin'.
<gasps> Niesamowite.
Przeszłem do szóstego.
Niesamowite, strasznie.
Mi nie potrzeba.
Dobrze.
Na pewno.
Wiesz co, mama?
Widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze.
Właśnie, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, o subskrypcji, łapce w górze i o subskrypcji, łapce w górze.
Ani łososie.
No.
I o łososiu.
Właśnie.
Łososiu.
Jeszcze o łososiu. Zjedz.
O, coś.
I co z tego, że ja dawno nie jadłem ryb? Chyba w Minecrafcie?
Ja nie...
To ja tak, w Minecrafcie to tak.
Jedy, jedyne ryby, które jem, to w Minecrafcie.
I kiedyś też jadłem. To jak wiesz co? Myślałem najpierw, że będziemy spać tutaj. A, no tak, bo tu masz... Nie masz piętrowego łóżka, jak jestem
Nie, nie mam piętrowego łóżka.
A kiedyś miałeś.
A co to jest?
E, masz e, spodnie ochrona jeden. Znaczy nie spodnie, tylko buty ochrona jeden żelazne.
Przecież i tak mój... Przecież to...
Które?
Jak to dwupiętrowe to miałoby być? Człowieku, ty chory jesteś?
Chodź.
No tutaj i tutaj.
Tutaj masz buty, butki.
Zero piętrowy.
Przecież ja mam buty.
Jedno piętro.
A, żelazna.
Żelazne to... A, ochrona jeden.
Dobra, budujmy się.
Eee, nie polec- jak coś, nie polecamy tego serwera z Dominikiem, są tu sami cheaterzy. A wiecie, co jest najgorsze? Mają tego, e, mają anty-cheata na tego, na Godbridge'a, ale na tego, e, ale na cheaty nie mają.
No.
Aha, czyli y, mają cheaty, ale cheatów nie mają. Tak?
No tak jakby.
E, czyli y, nie mają cheatów, ale mają cheaty.
Tak jakby można powiedzieć.
Zrozumiałem to.
Anti-cheat można powiedzieć też.
I on ma... A, to nie ma cheata. On ma cheata.
O kurde, ale dosta... ale, ale, mam, ale mam farta.
On miał... Nie, on nie miał.
Uratowałem ciebie.
Nie miał.
Nie, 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 on raczej nie. O kurde, ochrona dziewięć, ochrona cztery.
Nie serio. Jakaś dziewięć łap.
Ochrona dziewięć powiedziałaś? Nie ma taki.
<laughs> Powiedziałem ochrona, tak, bardzo.
Fajny zegarek? Fajny zegarek, fajny telefon.
Tak.
Dobra, odpalam się.
Ej, przegoniłem Czarka. Przegoniłem Czarka w pucharkach.
Ale dostał Bęcki!
Jeszcze ucieka.
Dobra, leży. No nie, no dwóch na jednego. A nie.
Okej, nie.
O kurde, ale dostałem...
Dobra, jeszcze muszę wygrać. Muszę wygrać z tym Steve'olcem. Nie, jedno serduszko. On ucieka. Dobrze, bo mam jedno serduszko. Muszę mieć jabłko.
Nie wiem, słyszałem, masz pierścień.
Wiem.
Dobra, ja robię Skybase'a.
No, nie jesteś lepszy niż Czarek, smutek. Czarek ma dwadzieścia tysięcy jak coś.
Serio?
Mhm.
Ups, jedno serduszko. Zginąłem.
Ale ile rzeczy się z, tobie, z, z ciebie. Dobra, nie zakończymy tego odcinka, dopóki... Y, albo dopóki nie... Dobra. Y, za trzy rundy zakończymy ten odcinek.
O bo.
Dobra. Dobra, ja napiszę, ja wiem, jaki to będzie nazwa odcinka. Kuzyn Tomka występuje na odcinku.
W środku odcinku następuje kuzyn.
Y, właśnie, ej, tak, to jest właśnie, tak właśnie bym to opisał.
Ej no.
W środku odcinka następuje kucyn.
Przychodzi kuzyn i z, z buta wjeżdża.
<laughs> Z buta, z buta, wiesz.
Idę obejrzeć, idę obejrzeć.
<laughs> Woda wjeżdża. Ej, nie mam, ej, nie mam żadnego miecza. Mam tylko wodę i
Aha.
Zobaczę obrazek, który Gostek dostał yy, na, yy, Nagrodę Nobla.
refra.
<laughs> Nie, to jest Puerto.
Ej, masz jakiś miecz?
Czas.
To jest, to jest Cezary.
Masz jakiś miecz? Bo ja nie mam.
Duziak, Dudziak.
To, to jest Czarek.
Czarek?
Tak.
Dostał Nagrodę Nobla, fajnie.
Ja nie mam żadnej, żadnej zbroi albo miecza.
A Tomek umarł.
Nic. Nie no, zabiję mnie, bo ja nic nie mam.
O, nie umarł.
O nie, dobra, już.
Na jedno H P, jeden H P, na jeden H P.
Dobra, mam miecz.
Stary, zabiję, to jednym H P ja porobiłem.
O kurde. Ja se zjem... Dobra, ja, ja miałam, ja miałam pół serduszka. Ja miałam pół serduszka.
Weź, wy... jak coś ja wyrzucam, jak coś ja wyrzucę, jak, jak coś ja teraz wyrzucam śmieci.
No, bo- ale ja nic nie mam, żadnej zbroi albo nic.
No to co za...
Nic nie mam.
No to masz, masz zbroję przecież.
Teraz.
E, ułatwić, chcesz uła, ułatwić, ułatwić ci to zadanie ułożenia kostki?
Czekaj.
No pytam się, chcesz, żebym ci ułatwił?
Nie, ale zrobiłem. Ja zawsze coś muszę upuścić w każdym dniu.
<laughs> Jeszcze...
Najpierw na ta- jak wyszłem z toalety, od razu upuściłem na taty oczach telefon.
Spadłem, spadłem, nie no, spadłem.
A ja spadłem z wysokości, a ja spadłem z wysokości w Fortnite i co?
Dobra, wiecie co? Chodź do lobby.
Ja też spadłem.
No, opuścimy grę. Chyba.
Opuścimy grę R M F F M. R M F F M.
I-
Jakiś tam kraj chce zabronić mu, zabronić mu w Polsce. R M F F M.
Ja <laughs>
Można tylko pisać do siebie listy. Telefony zostają zakazane. Telefony zostają wyrzucone do śmieci. I do, i od R M F F M.
R M F F M.
I dostajecie jedną groszówkę.
Na tym zako...
Na tym zakończymy nasz odcinek y, słowami kuzyna. Bardzo wzruszającymi.
A, jo, jo.
R M F F M.